Siemaneczko, szanowni widzowie, witam was ponownie w kolejnym odcineczku z NHL 20 i moją karierą zawodnika Peter Lemi. Oczywiście ja, Lemi. Przed nami spotkanie z Calgary Flames, tak jak obiecałem. Później zrobię jedną symulację jednego meczyku tylko z Vancouver i w kolejnym odcinku zagramy przeciwko Edmonton Oilers. Tam ekipa jest solidna, niezwykle dobrze grają w tym sezonie. Tutaj też widzę w NHL moim, tutaj akurat moje odsłonie też grają naprawdę dobrze i tak w ogóle to mamy teraz kolejny ciężki mecz, bo w zasadzie będą dwa bardzo ciężkie mecze, bo Calgary Flames również jest drużyną, która gra niezwykle dobrze. Ma dość tutaj wysoki overall, ofensywa 91, znacznie wyższa od naszej drużyny, defensywa też ciutkę lepiej i goaltending też znacznie lepiej, więc szczerze mówiąc prawdopodobnie tutaj dostaniemy łomot. Prawdopodobnie, chyba że Peter Lemi obudzi się w tym spotkaniu i strzeli brameczkę. W ostatnim odcineczku udało się jedną bramkę strzelić sam na sam, nie było żadnej asysty, więc może dzisiaj coś lepiej śmignie, zdobędziemy więcej niż jeden punkt i będziemy powoli zbliżać się do tego, żeby mieć w końcu tą średnią jeden punkt na mecz.
Hi, everybody, along with Ray Ferraro. My name is James Cybulski. Well, they're hoping to bring the red file alive again here in Calgary tonight. We are about set to drop the puck as both centers make their way into the dot.
Byłoby nieźle, taki jest nasz cel w tym sezonie. Problem jest taki, że gram tam w słabym zestawieniu, tak? To jest trzecia piątka, jak się nie mylę.
Puck scooped up by Perry.
No, może tego trafię, no jednak nie.
And that one's broken up by a great defensive play.
Jeszcze w osłabieniu mnie wypuszczają.
And manages to clear the zone. Takes the feed at center and moves up ahead. Moves the puck.
Ojej, ojej, widzieliście to?
Power play.
Jak rozegrali nas.
On that advantage, they capitalize.
Calgary's got a 1-0 lead, and they've got their crowd on their feet here.
Śmiać mi się chce. Masakra. Ale jak tam obronę rozegrali.
Early on, early lead for the home team, the first goal in the first 5 minutes, and now you push for another.
Calgary's got the puck now. And now it's grabbed by Gardner. Good defensive effort to poke it away.
O kurde, ale to przechwycił.
Whistle blown as a few players go ducking for cover on the bench. Still lots of time left here in this frame.
Tam przewadze gramy. Tam bramkę straciliśmy w osłabieniu, teraz gramy w przewadze, więc czas by to odrobić.
Soderberg's won the draw here in the offensive zone. That goes
Tough to generate a rebound even when the puck misses the net by that much.
Now a quick pass to Fast. Can't connect. Here's a chance to get it out of danger.
Komu on tu zagrał? Komu on tu zagrał?
Gets it out of his own end. With possession along the wall. Shots!
Oż kurde, blisko było.
Yeah, he gets out on top of the shooter. There's really nowhere for that puck to go.
O, chyba będzie 5-3.
Penalty coming up as the whistle stops the play.
Kurde, czemu nie wypuścili 5-3?
Williams is going off for 2 minutes.
Funny, coaches always tell you get your stick on the puck, and then when you try and the guy trips up, they tell you get your stick out of there. You kind of stop.
Nice start winning the draw here inside the offensive zone. Moves it quickly over to Lemieux.
Wiedziałem, kuźwa, po co mi to dawał na środek?
Read to come up with the puck. Brassard's got it along the wing. Ottawa's grabbed a hold of the puck. Here's a short pass to Soderberg.
Dobrze, short pass. Kurde, jakie tutaj wiązane akcje.
And he loses possession of the puck after trying to make one too many moves.
One too many moves. The shot might have been there, but the puck's off his stick.
And manages to clear the zone. There's the whistle as the puck goes out of play.
Trochę słabo ta rozegrana przewaga.
Center's jammed up and the winger grabs the puck. Calgary's got it along the wall. Dishes it to Tkachuk.
Z daleka od bramki nas trzymają.
Call here on this man advantage.
Yeah, the power play's got to get the puck on the ice with a little bit of
Noż kuźwa, co ten wyrabia, no zamiast wjechać do tercji. O Jezus, czasami nie rozumiem niektórych zawodników. Najpierw wjedź do tercji, przejedź tą niebieską linię, a później dopiero zacznij robić jakieś manewry.
Takes the feed. And now it's over to Tkachuk. Moves it up.
Williams shows good hands collecting the pass. He's already got the tiebreaker earlier on.
Makes the save. Inching closer to the midway period.
No ta tercja wygląda kiepsko jak na razie.
Ahead 1-0. Backlund's won the face-off deep inside the offensive zone. Slides the puck over. Takes the feed. Sends a pass over. And that goes off a player in front.
O, lepiej tu szybko strzał oddać.
The Senators gain possession along the wall.
O kurde.
Picked up along the wall by Tkachuk.
Bo coś się działo przed tą bramką, bo na razie dramat.
Picked off in the open ice. Pokes the puck away. Lemieux's got it in the offensive zone. Wrist shot to
O kurde, ładnie, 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 ładnie. A to podanie wyszło. Coraz lepsze podania mam.
Oh, you got to get it on target. He rifles it, trying to make it perfect.
Coraz celniej podaję, ale kurde, ten strzał jego był niecelny.
back with his stick now.
Ale dobra akcja była, w końcu coś się wydarzyło.
Lets it go. Comes up with the stop. From behind the net.
And that's taken by the defense.
Oj, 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 oj. Dobra, jeden na zmianę.
Up along.
Szkoda, że mi kurde to niecelnie dał. Ten przechwycił.
Whacks it into the offensive zone.
Znaczy nie niecelne podanie, bo <laughs> w zasadzie celne, tylko że obrońca to przeciął.
Grabs the puck in the corner.
Cholera jasna, kurde. Wiedziałem, że będzie ciężko przeciwko Calgary, ale no jest cholernie trudno. W zasadzie nie bardzo nawet możemy tutaj dojść do jakiejś pozycji strzeleckiej.
And we are just moments away from the start of period number 2. Ottawa's got a hold of it along the wall. Quick feed to Eakin. And he uses his reach to disrupt the play. They've got numbers. Wrist shot from the slot. Easily turned away by the glove.
In tight, he had to make an excellent save.
Calgary's lead a direct result of being the more aggressive team offensively.
Tutaj widać, że ofensywa Calgary jest zbyt, zbyt silna, zbyt szybka na naszą obronę.
Spezza's won the draw. A spirited battle along the boards for the puck. Quick pass to Eakin. Puck grab by Gardner. Lemieux's carrying it ahead. Drives it to the front of the net.
Aj, udało się ich tu wycyckać.
Chance, but he turned it away.
Ten zwód przy obronie, znaczy przy tej bandzie, no tak trochę mi tam wychodzi, ale on i tak jest koślawy. <laughs> Zawodnik zanim się obróci, ale no wystarczy na tyle, żeby czasami obrońcę kupić.
And the puck escapes the zone, and they'll be forced to tag up.
A cholera jasna, już jest 7 minut tylko do końca tercji, a ja dopiero drugi raz jestem na lodzie.
Passes over to Anisimov. Back at the point, they set it up. Moves it to Anisimov, and he comes up with it.
O, ładnie, ładnie, ładnie.
Here's a chance to get it out. And a nice job by the Killers on that one.
Yeah, now they can get a change, get some fresh players on the ice.
Over the line they come. On the doorstep, and that one's broken up by a great defensive play.
Oj, szkoda.
Gets it out of his own end. Taken by Monahan.
Oj, co to jest za gra obrońcy?
Ottawa's got the puck along the boards. Jostling for the puck, and it's knocked away. Nice pass. There's the whistle.
Ja pierdzielę, następny kołek. O, Matuluś, przejedź niebieską linię. Kołku skończony.
More than half the period has expired. We've got a 1-0 hockey game thus far. Takes the pass from his goaltender. Directs it on over to Soderberg. Handles the puck. Lugs the puck into the offensive and manages to clear the zone.
Nie było za bardzo nad komu podać. W dwójkę mnie wzięli.
And makes the save. Penalty expires with the one-goal lead still intact. Nice job by the penalty killers.
You work so hard to get yourself back in the game. You earn a power.
O, backhandzik <laughs> poszedł, ale ten backhand trochę słaby.
So they still trail by one.
Ale zawsze jakiś strzał na bramkę, ale słabo ten mecz wygląda.
Game will continue at even strength.
Dramatycznie wręcz.
Shot. Oh, what a beautiful glove Save!
Dramatycznie. Boże, nie mogę się w ogóle odnaleźć w tym meczu. W tej tercji absolutnie już w ogóle zero. 3 razy na lodzie na razie byłem.
In the final moments of this period, 1-0 is where we sit at this point. Excellent stick work on the play. Moves it quickly over to Eakin. Calgary's got a hold of it against the wall.
I nie czaję, co oni wyrabiają teraz w tym meczu. Czemu oni sobie podają? Czemu oni przed niebieską robią jakieś akcje?
Perry's got it against the boards. Looking to make something happen in the offensive zone.
A nas to rozgrywają.
Pucks that puck tight into his chest.
Kurna.
And the referee has blown his whistle, bringing a stop to the play.
Trzeba będzie w trzeciej tercji to zmienić.
The Flames have been the more active squad, and they continue to lead late in the second period. Ottawa's got the puck shorthanded. Gets it out of his own end. Scooped up along the wall by Tkachuk.
Traf go, kurna.
Here they come on the attack. With the stop. Ottawa's got control of the puck and manages to clear the zone. Calgary's gained possession along the boards. Slides it to Lindholm. Feeds the puck over to Kucherov.
Myślałem, że uda mi się przechwycić. Blisko było.
Takes the pass.
No, nie daj mu.
Effective use of the paddle on that one.
Chciałem z czerwonej linii wywalić. Mówię, a może spróbuję, może coś tam wyjdzie, ale jednak nic. Na razie wiecie co, daremnie, daremnie, naprawdę. Strzały moje oddane to takie tylko jakieś farfocle.
Welcome back, everyone. He's Ray. I'm James.
Nic specjalnego.
Third period action ready to go. Calgary's man advantage is still intact as this period gets underway, and they win the draw. Tries to get the puck over to Lemieux. Puts it on net. Denied by the goaltender.
Aj kurde, teraz było coś lepiej. W końcu strzał z jakiegoś bliska.
From the left side, takes the pass. Carries it across the line. Sends the pass over.
Dobrze, bardzo dobrze. Daj mu to, daj mu to, tak jest.
Makes the save.
Ładnie, aj kurde, już tam na dobitkę jechałem. Dobrze, dobra akcja była. Zwłaszcza, że to w osłabieniu.
Calgary's turned good defense into good offense as they lead it early in this third period.
Jeszcze 5 sekund.
Good read by the winger as the two centers tie up. Into the offensive zone. The Flames can't convert on the power play. Both sides are back to even strength. Oh, couldn't finish the job. What an excellent opportunity, Ray.
They worked their way into good shape. He's just not able to beat the goal.
No, mój za bardzo siły nawet nie może wyjechać już.
Moves it around along the half wall. Huge steal in his own end.
<laughs> Dobra, jeden na zmianę.
Here's a short pass to Tkachuk. Receives the pass.
Oceny też kiepskie, no cały mecz jest daremny, chociaż ten początek trzeciej tercji jest obiecujący. To był dobry start. O, i jest 1-1, proszę bardzo. Czyli jednak.
Slides it quickly to Marleau.
Sends it in on the attack.
Koleś, kurna.
The center's got hold of the puck along the boards. Carries it in.
Jadę na bramkę, jadę na bramkę, jadę na bramkę. O Jezus!
Can't get it.
Jest!
Oh, that was a beauty.
That's just a minute between goals.
Widzieliście to?
That sure changes things here on the ice.
Co to za bramka była?
Yeah, the completely been turned upside down.
Ja w ogóle wjechałem kolesiowi w klarę i chyba za bramki gdzieś za linii to strzeliłem. Pokażcie mi to. Tak, obiłem o bramkarza. Ja pierdzielę, no to było to.
Ottawa's gone ahead here by one in the third. What's the message now for the stretch run, Ray?
To be aggressive. Too often sit back on their heels.
Prowadzimy 2-1.
They give up a chance. They give up a power play. Pretty soon it's an all-out scramble.
Sends it in deep. Knocked away. Nilsson's on top of the puck.
Ten do bramkarza pojechał, ja pierdzielę.
Pretty conservative play here, James, as he covers it up to kill the play.
Calgary's
Ale jest dobrze. Czyli mówiłem, że trzecia tercja dobrze zaczęła się.
not necessarily boasting the better goaltender, trailing early in the third. Moves the puck.
To czas trzeba uważać. Oj, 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 oj.
Through the neutral zone, moving the puck along the side. Fires it into the offensive zone. Giordano's lugging the puck.
Dobra, jadę na zmianę.
Heads deep inside the offensive zone. And too much traffic in front blocks that one.
Troszkę oceny się poprawiły. Uuu, 3-1, ja pierdzielę ty. Co się tutaj wyrabia w ogóle?
Slides it over the pace to Marlowe. Gets it over to Lucic. Here's a shot. Oh, and comes up with nothing on the play.
You don't get the puck dead very often.
No kurde, minę.
He's got to capitalize.
You wonder if that'll come back to haunt them. Quick pass to Lemieux. Lets the wrister fly. Stopped by the goaltender.
That's a lot of hard work for him to make this stop because he's got to find the puck first before he gets his body in front of it.
Dobry strzał, dobry strzał, kąśliwy. To mogłeś tam gdzieś odbić na dobitkę, bo dobre. Teraz utrzymać się, utrzymać, utrzymać.
Oh, just wide.
Right in his wheelhouse, he powders it, but just missed.
Dobrze, dobrze.
And that's blocked away. Puck scooped up by Gardner. Moves it to Lemieux. Calgary's got the puck along the wall. Takes the feed. And he slides it quickly to Lucic. Smart read by the defender to come up.
Aj, kurde, nie dał mi tego dobrze.
Heads out play to intercept the pass.
Szkoda, ale spokojnie, spokojnie, jest 3-1, utrzymać to.
Handles the puck at the point. Right out in front. Gets in front of it. Through center along the wing. Puts the puck on net. Denied by the goaltender.
Aj! Ale próbuję, próbuję, próbuję. Jak widzicie, strzały nawet gdzieś za bramki potrafią tutaj wejść, ale to był naprawdę, kurde, dobry strzał. W ogóle jaki przypadek.
This is a face-off they'll definitely want to win.
Ale hokej to jest gra pomyłek.
Inside the offensive zone. Handles the pass from the right wing. Offside is the call. We'll have a face-off just outside the offensive zone.
Dobrze, pięknie przytrzymany. No słuchajcie, że jak dobrze pójdzie, to może uda się w ten mecz wygrać.
More than half the frame has been played here. It's a two-goal game we're looking at with the score 3-1.
Sytuacja jest naprawdę rewelacyjna. Oni widzę, że też full atakiem grają.
Spezza's won the draw. And that one's picked off in the neutral zone. And now he angles it across to Eakin. Slides the puck over. Calgary's got a hold of it along the wall.
Kurde, to podanie do końca nie wyszło. Jaj!
And tries to make a diagonal pass to Vanek.
Dobra akcja. No, też trzeba uważać, bo za chwilę, znaczy szóstkę jeszcze za wcześnie na szóstkę, ale jest
And he takes a shot. Flies over the net.
I think he's trying to be too perfect.
full atak u nich już, więc...
Score!
Kurna. No właśnie.
They put themselves in a position here to come all the way back.
Trzeba uważać, obrzydliwie też trzeba uważać, bo ją cisnęli cały czas.
Go now just one shot away.
And play resumes as the puck is dropped.
No i teraz przy naszym prowadzeniu 3-2 oni trochę mogą zwolnić.
Monahan's got the puck. And he slides it.
Szkurna, co jest grane.
And that one's broken up. And now he tries to get it across to Larson. Here's a shot. Stopped by the blocker.
Znowu strzał, znowu strzał, ale celny. Najważniejsze, że celny.
Calgary's running out of time. They need to find a goal here quickly as they trail late in the third. Moves the puck from off the bank pass. Off target.
Uuu.
The Flames can only shake their collective head. That's another chance, and they don't get anything for it.
Trzeba uważać te pierwszaki, bo ładują z pierwszaka jak...
Rips it just wide.
Ja pierdzielę.
They say it's a game of inches, James. If that puck is a couple of inches to the side, that hits the post and goes in.
Jak pomyleni.
Gets it out of his
Wytrzymać to osłabienie.
have it against the wall. Deflected away. Nice defensive use of the stick there. Tries to get it to Perry.
No, guma chodzi, co? Zaczęła chodzić tu guma.
Shot. Oh, what a stop.
O! Dobrze.
Away in his own end.
Ja już tu pod bramką jestem.
Takes the feed and makes the save.
Nie! <laughs> Ja, nie!
Take it along the wall. Oh, and another big stop.
Ja pierdzielę.
Play.
Ja...
In front of the net, the goaltender up for a whistle on the play.
Co tu się wyrabiało teraz? Masakra. Ale cisnęli.
Here in the late goings of the period, Calgary's shown a new energy over these last few minutes.
Ja pierdzielę.
They got one back, but they still need one more in order to tie.
A jest 4-2, więc prawdopodobnie do pustej bramki poleciało jeszcze.
And that's all she wrote from this one here tonight.
Jest wygrana.
Even though in a close game, James, they played pretty well.
Jest wygrana. Mój tutaj udział, znaczy skromny, no bramka wpadła, tak?
You have to be careful, though, that these streaks turn the other way pretty quickly.
Jednak strzelona była, chociaż nie jesteśmy tutaj w
You've lost one, try and stop it here.
Still got to be encouraged by the way they played, and they can easily get right back into the win column.
trójce gwiazd. Ale jest kolejny punkt, jest kolejna brameczka. O kurde, ale to się działo. Masakra, co to się wyrabiało.
Więc mamy, o właśnie, w końcu odbiliśmy się od dna i w tej chwili jesteśmy na pozycji przedostatniej. Zobaczmy sobie, znaczy w ogóle to momencik, cofnijmy się. Zróbmy sobie tą symulację na kolejny meczyk, więc kolejne spotkanie, jakie obiecałem, że wam zaprezentuję na kanale. To będzie spotkanie z Edmonton Oilers, więc zasymulujmy sobie do tego dnia. Jest tylko jeden mecz. 5-4, przegrana po dogrywce. To nie jest źle, to nie jest źle, to jest dobry wynik, to jest kolejny punkt. Co prawda spadliśmy znowu na ostatnie miejsce, ale tam jest troszeczkę lepiej już. Zobaczcie, mamy 25 punktów. Jest tak najgorzej. No z Edmonton znowu będzie też sieka. Kolejna drużyna niezwykle mocna. Zobaczmy naszego zawodnika. W 27 meczach 19 punktów. Raczej ciężko będzie tutaj, żeby zdobyć punkt na mecz. Musiałbym wszystkie mecze grać. To wiadomo, że to ja na to czasu tyle nie mam. Ale będziemy próbować. 7 bramek, 12 asyst. Niezły wynik. Niezły wynik. Właśnie, Rookie Skaters. Tu powinien być pierwszy i weźmy, zróbmy całą ligę. Entire League. Jesteśmy na drugim miejscu, jeśli chodzi o Rookies. No to walczymy o Rookie of the Year w takim razie. Mamy tylko jeden punkt straty, więc spokojnie, spokojnie. To jeszcze dużo się w tym sezonie może wydarzyć. Kochani, ja dziękuję jak zawsze za ten kolejny odcineczek. Pamiętajcie, sekcja komentarzy jest dla Was, jakbyście mieli coś do powiedzenia. Czytajcie opis pod materiałem. Jak zawsze zapraszam do zabawy z sezonem trzecim, gdzie do zgarnięcia są doładowania do konsoli, plus oczywiście sama konsola. Więcej informacji jak zawsze w opisie pod materiałem. Łapki w górę, jeżeli się podoba, w dół, jeżeli się nie podoba. Możecie subskrybować, możecie wspierać i tym podobne. Ja jak zawsze pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się do kolejnego odcineczka. Hejka!